Zdecydowaliśmy się pokazać naszym przyjaciołom z Unii Europejskiej nie tylko Warszawę, bo Polska to nie tylko Warszawa, to także inne miasta jak Bydgoszcz, jak Toruń, jak region kujawsko-pomorski. Chcemy wykorzystać po prostu prezydencję, naszą prezydencję Polski w Radzie Unii Europejskiej do promocji naszego kraju i nie chcemy, broń Boże, ograniczać się tylko właśnie do Warszawy, tylko pokazać różne twarze Polski, które są tak samo piękne i są tak różne i tak piękne, że aż żal po prostu ograniczać się tylko do Warszawy. Także przyjechaliśmy tu wczoraj, mieliśmy wspaniałą kolację, wszyscy są zachwyceni. Przed kolacją był bardzo interesujący koncert muzyki poważnej. Spotykamy się z olbrzymią życzliwością ze strony władz rządowych i samorządowych na każdym kroku, ale także zwykłych ludzi, którzy zaczepiają nas, podchodzą, rozmawiają, pytają, kim są ci ludzie, co to za goście, dlaczego tutaj, dlaczego Bydgoszcz. Także bardzo, bardzo sympatyczna atmosfera. Jesteśmy szalenie zadowoleni z naszego pobytu tutaj. Widać coś takiego, że miasto się rozwija prężnie, ma dużo fajnych rzeczy do zaoferowania, ale także widać, że ludzie są dobrzy i odpowiedzialni, także w sensie zawodowym. To wszystko jest bardzo profesjonalnie zorganizowane i to też jest ujmujące, że nie tylko samo miasto, same budynki i sama przyroda, ale także ludzie. Ludzie są niesamowici.